Hejka, hejka! Dzisiaj chciałam Wam nagrać filmik pod tytułem jak zrobić intro na przykład jakieś tam do filmiku. Więc musicie sobie wgrać tą aplikację Intro Maker. Po prostu wgrywacie. Macie tu już sobie możecie wszystko porobić. Note now, jak wam tak coś wyskoczy i ok. I tu macie różne intra. Wy możecie sobie je nawet przerobić, więc tak, ja je sobie biorę. Tu macie taką, tak, więc dobieracie sobie muzykę, na przykład możecie pop, ja to lubię, więc ją sobie dobiorę. I zobaczcie. Więc tu jak macie ten napis, to po prostu musicie wziąć te title. I tu to kasujecie. Piszecie na przykład Elanie lps lps. Jest z wykrzyknikami na przykład. Tu możecie sobie wziąć jakiś napis. Po prostu. Ja biorę może ten. Ok. Tak. I tu macie znowu title. Czyli musicie je skasować i na przykład napisać hejka, nie? No. I tu macie tak. No i koniec, nie? I zobaczcie sobie teraz to. No i teraz możecie sobie wziąć jakieś na przykład stickery. Ja biorę to. To jest bardzo mocne, zobaczcie. Tak, i na tej Elani LPS, Elaine, dajecie na przykład to. Powiększacie to. Na przykład, jak chcecie. I tu już to wam znika. Możecie wziąć takie, ja zawsze to biorę do napisów. Ok. To może być. Tak, i tu ja już biorę na przykład te wody. Albo i nie, bo to jest brzydkie. O, to. Tak. I hejka na przykład zrobić w tym kółku. I zobaczcie sobie całe intro.
I give you my heart.
No i to tak wygląda. Więc możemy sobie zawsze zapisać to i możemy sobie obejrzeć. A teraz jeszcze chciałam wam pokazać, jak robię na przykład gacha Life skina. Już się trochę nauczyłam i bardzo dobrze mi już wychodzi. Więc musicie wgrać sobie tą aplikację. Teraz wam pokażę. Jezus, ale mi się wszystko zacina. Dobra. Musicie sobie wgrać Gacha Life. I tu macie. O. No i tu możecie sobie na przykład zrobić jakiegoś skina. Tu już bardzo dobrze zrobiłam. Bardzo ładny. Bardzo, bardzo mi się podoba. Zobaczcie. Tutaj zrobiłam tego. O, tak wygląda. Tak. I teraz będziemy sobie na przykład robić tą. Więc musimy dać na studia. Na to. I tu macie edit. Dajecie po prostu na to. I na przykład ja widziałam, że najbardziej popularne są. Widzicie, co mi się robi? No właśnie. Muszę bardzo powoli trochę to robić. Zawsze widzę, że są używane te. Więc weźmiemy tą. To po prostu gwiazdki możemy wziąć. Ja biorę zawsze gwiazdki. Na przykład kolor szary. Buzię to ja zawsze robię wampirka albo tą, ale bardziej będę teraz robić tą. I teraz to. To nic. Glaze. No jak chcecie, to zawsze możecie sobie dać. Ja na przykład, szkoda, że tu nie są opaski. Ja na przykład bym dała o to. To. No. Akcesoria. Mi się bardzo podoba to. I gdzie to jest? Wilka. No ja nie wiem, gdzie już to jest. O, albo ten makijaż. Ale nie. No to czarne to musimy zrobić. Albo nie, tego nie, bo to w ogóle nie pasuje. Więc musimy sobie cofnąć. Albo zawsze można przecież tak. 5, 4, 3, 2, 1 i tak. No to o, glaze. No to bardziej to. Nie, to.
Dobra, to. Dobrze. No to teraz idziemy na ubiór. Widzicie, to jest bardzo, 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 bardzo dziwne. Więc bierzemy sobie jakąś koszulkę zwykłą. Na przykład tą. Tak, tą weźmiemy sobie. I ja zawsze daję bardziej getry. Ale teraz ja będę brać, bo będę brać sukienkę, więc no. Tylko nie wiem jeszcze właśnie jaką. O, tą bluzę weźmiemy. Ona jest bardzo fajna, bardzo pasuje. I widzicie sami. Buty, no ja byle jakie zawsze daję. Tu czarne i tu czarne. Teraz na przykład jakieś akcesoria. Ja w ogóle nie chcę. Scarf. Tu. Tak, biorę. Czarne. Z białym na przykład. Z wings nic nie biorę. Ogon zawsze biorę na ostatniej stronie, czwartej. Dobra, i teraz takie coś jest. Na razie nie chcę nic. Może tą śnieżkę albo tą kokardkę. Nie, nie, ta kokardka nie pasuje. Może weźmiemy to. I to przemienimy na czarno-białe. Albo nie, na czarne. Na białe znaczy się. Aha, włosów zapomniałam zrobić. Więc tak. Najlepiej, najbardziej to ja biorę to. A grzywkę tą. A to nie chcę nic z tego. No i po prostu wybieracie. Najczęściej jest chyba wybierane to. Czarne, takie rude jakby. Dobra. Tu. Nie, nie chcę. Przepraszam, mam trochę katar, więc no. Rękawiczek nie chcę. Otter. Hat. Może to już miałam, więc tego nie. Może tą czapkę. Dobra, tą czapkę bierzemy. Wolę całą czarną. Albo nie, czarną tą rudą.
Na odwrót. Wiem, całą czarną po prostu weźmiemy. O, tak będzie fajnie. Nie, bo to zakrywa. Boże, dobra. To niech będzie. A to zasłoniło tą. To ja to wezmę stąd. Gdzie to jest? Dlatego nie chcę też. Dobra, możemy wziąć na przykład słuchawki. Ale ja nie biorę. No i to jakby było zrobione, tylko tego nie bierzcie, bo to nie wiem, po co jest. No. No. To chyba by była na tyle z tego. Więc dajemy tak. No i już. Dajemy na studio. Mi się trochę myli, bo widzicie, nie? Sami. Takie prawie takie same są. To jest ta. No i tu jakby są moje najlepsze te. To jakby są siostry. Jak chcecie, to napiszcie mi w komentarzu, jak to nagrać po prostu gacha life. Bo ja mam wszystko zrobione i wszystko wiem, co i jak. No ale niestety nie wiem, jak po prostu, wiecie, nagrywać nie to. No i to by było tyle, to pa.